A dzisiaj testujemy takie auto. To jest Toyota Mirai, czyli samochód wodorowy. Samochód wodorowy, to oznacza, że jest to samochód elektryczny. On ma koła napędzane przez silniki elektryczne, ale ma bardzo malutkie akumulatory, a całą energię trzyma w postaci wodoru, w zbiornikach wodoru, które znajdują się w kilku miejscach. On ma te zbiorniki na przykład między siedzeniami, ma również gdzieś chyba tutaj też pod spodem, te zbiorniki są bodajże trzy. No i teraz się przejedziemy tym samochodem, tam jest, o, w środku jest nasz driver, to jest Karol. Poznacie Karola, rzecznik prasowy Netii. Możesz tutaj pozdrowić naszych wszystkich widzów. Tam jest Oliwka i Oskar. I testujemy w takim wesołym gronie teraz Miraja. Więc ja tutaj się zamykam, zamykam, zapnę. Zapnę się, zapnę się. Dobra. Pokażę jeszcze tutaj, póki mamy jasno, jak ten samochód wygląda w środku. Poczekaj jeszcze, Karol, nie ruszaj.